Jakub Osiński. Dźwięki, montaż Kamil Pudlik. Kierownictwo produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Andrzej Chudy, Grzegorz Zdrojewski, Anna Apostolakis, Agnieszka Kunikowska, Brygida Turowska, Anna Steiner i inni.
Upoluj okazję! Teraz w Media Expert wielka wyprzedaż! Na przykład nowoczesna lodówka Hotpoint, duża pojemność, no frost, klasa A plus plus, szuflada trzy w jednym i funkcja aktywnego tlenu.
Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Łup, łup, super łup, ale super łup.
Sobota Super Łup w Kauflandzie. Z łup dwa litry Pepsi, Mirindy, Mountain Dew lub seven Up za jedyne dwa sześćdziesiąt dziewięć albo proszek Persil na czterdzieści pięć prań po dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Kaufland, ale super łup.
Nowe dyskopiłki!
Rzucaj dyskiem, złapiesz piłkę, zagraj z nami w dysko piłkę. Na podwórku i na plaży, każdy tylko o niej marzy.
Latająca dyskopiłka rządzi.
Zobaczcie, jak się zmienia. Z dysku w piłkę. Złap, spłaszcz i rzuć.
Teraz możesz bawić się nową dyskopiłką Junior lub większą dyskopiłką V T.
Zakręcona to zabawa, daj się wciągnąć, fajna sprawa.
Zmieści się w każdym plecaku. Nowa latająca dyskopiłka V trzy i Junior.
Jest super!
Zabawki z E P. Wielka frajda!
Płacisz za konto w banku, czy to ma sens? Lepiej oszczędzić i wydawać jak chcesz. Yeah. Pieniądze wrócą, choć wydajesz je. Przyjdź do T-Mobile.
Kocie, gdzie jesteś?
Jestem w T-Mobile.
Żyj prościej z T-Mobile usługi bankowe.
Zwrot na konto już dziś.
Konto za zero i zwrot pięć procent wydatków.